Plotki transferowe w Ekstraklasie. Czas na kolejny przegląd najciekawszych plotek, spekulacji, jeżeli chodzi o najlepszą ligę świata w tym okienku zimowym. Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy na moim kanale, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Przy mikrofonie Piotr Rzepecki, słyszymy się przy okazji kolejnego przeglądu plotek transferowych, ponieważ to jest temat ciekawy i znów doszło kilka interesujących nazwisk. Ostatnio taki materiał pojawił się na moim kanale, który spotkał się z fajnym zainteresowaniem, więc postanowiłem tę serię kontynuować. No i znów spojrzeć na to, jak to wygląda, jeżeli chodzi o te plotki, spekulacje, to co się dzieje na naszym rynku transferowym. Na samym początku wielka prośba do Was, a więc zachęcam wszystkich do subskrypcji kanału, także łapek w górze pod tym materiałem. Twórzmy tę fantastyczną społeczność. Jednocześnie przypominam o rekrutacji, która cały czas trwa na moim portalu. Moi drodzy, koniecznie wyślijcie do mnie maila, jeżeli jesteście zainteresowani początkiem pracy w dziennikarstwie, a więc jeżeli chcecie zacząć swoją przygodę z pisaniem, jeżeli się widzicie właśnie w tym zawodzie, to koniecznie do mnie napiszcie z takim próbnym tekstem. Wszystkie informacje na dole pod tym materiałem. Jednocześnie zachęcam też do gry w Football Team. To jest taka gra przeglądarkowa, menadżer piłkarski, zjada czasu, ale kawał dobrej zabawy. Wszystkie linki na dole pod tym materiałem. I teraz przejdźmy do konkretów. Pierwszym zawodnikiem, o którym sobie powiemy, to jest Steve Kapuadi, a więc podstawowy środkowy obrońca Legii Warszawa. Były stoper Wisły Płock, budzi zainteresowanie klubów zagranicznych. Mówi się o dwóch ekipach z Włoch. To jest Torino, a także Udinese. Jeżeli chodzi o ten drugi zespół, to absolutnie tutaj nie ma przypadku, ponieważ za wyniki Udine odpowiada Kosta Runjaić, który przecież prowadził Steve'a Kapuadiego w sezonie dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego, no i grał u niego rzeczywiście bardzo dobrze. Zresztą ten sezon byłego zawodnika nafciarzy jest też niezły, to jest podstawowy zawodnik u boku Radowana Pankowa, tworzy właśnie tę linię defensywną, dwie bramki w dwudziestu meczach, licząc wszystkie rozgrywki, między innymi do trafienie w meczu z Realem Betis, a doskonale wiemy, że w zasadzie nie ma lepszej przestrzeni do wypromowania się niż europejskie puchary. Tomasz Włodarczyk z Meczyków, który jakby spekuluje i przewiduje ten transfer, mówi o tych przenosinach, podaje, że skauci zagranicznych klubów, a więc Torino, Udinese, będą obecni na dzisiejszym meczu Legii Warszawa z Cracovią, także kto wie, jeżeli Kapuadi zagra nieźle, no to już tej zimy wyfrunie z Łazienkowskiego. Kontrakt obowiązuje do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a więc na półtora roku przed końcem umowy Legia może go sprzedać i zarobić całkiem niezłe, konkretne pieniądze. Léandro Morante to jest drugi zawodnik, który jest tutaj na radarach polskich klubów. Chodzi tutaj konkretnie o przenosiny z zespołu drugiej ligi francuskiej F C Martigues do Widzewa Łódź. Ostatnio o tym mówiłem przy okazji tego materiału z plotkami transferowymi, że z Łodzi do Warszawy może przenieść się Mateusz Żyro. No i tutaj byłby taki naturalny wakat na w tym bloku defensywnym zespołu trenera Daniela Myśliwca. No i kto wie, być może ten zawodnik trafiłby właśnie do R T S-u. To jest piłkarz, który całe życie jest związany z ligą francuską, więc to też dla niego byłaby pierwsza zagraniczna przygoda, pierwszy zagraniczny wojaż. Jeżeli chodzi o liczby, wygląda ciekawie, ponieważ w barwach ekipy z drugiego poziomu Ligi Francuskiej gra w zasadzie wszystko od deski do deski. Jest to piłkarz wybiegany, jest to stoper, który tutaj no, załatałby tę dziurę po ewentualnym odejściu Mateusza Żyry, także wydaje się, że to jest transfer sensowny, ciekawy, natomiast jak finalnie będzie, zobaczymy. Tę spekulację, tę plotkę podał Piotr Koźmiński z portalu gol kropka p l. I teraz przenosimy się do zimnej Szwecji. Chodzi tutaj o zawodnika Erwina Gigowicza. To jest piłkarz drugoligowej ekipy Helsingborgs i ten piłkarz jest kuszony przez Raków Częstochowa. Dobre, zaufane i takie, powiedziałbym, w konkretne szwedzkie źródła informują właśnie o tych przenosinach, że ten zawodnik jest kuszony przez Raków Częstochowa. I to też jest ciekawe, ponieważ Raków miałby takiego naturalnego następcę Gustawa Berggrena. Ja o tym mówiłem już dobre kilka tygodni temu, że Berggren jest na radarach. Mówiło się wcześniej przed tym sezonem o zainteresowaniu jednego z klubów M L S, natomiast ten transfer zawetował Marek Papszun, widząc w Gustawie Berggrenie jednego z liderów swojego zespołu i to była niewątpliwie dobra decyzja, natomiast fakt jest taki, że no cały czas ta nowa umowa Berggrena nie została podpisana, więc ten kontrakt wygasa wkrótce. No i właśnie w jego miejsce może trafić Ervin Gigović, a więc było to takie zastępstwo Szweda za Szweda, natomiast ten piłkarz, który być może trafi wkrótce pod Jasną Górę, jest bardzo ciekawy, gra w zasadzie wszystko w szwedzkim drugoligowcu, to jest defensywny pomocnik, dwie bramki i asysta na koncie. No i wydaje się, że tutaj na bazie tego, co Raków pokazał wcześniej, chodzi mi o penetrację tego rynku, to byłby zawodnik, który wkomponowałby się w ten pomysł zespołu Marka Papszuna. No i kto wie, być może już tej zimy trafiłby do ekipy Rakowa. I teraz przenosimy się do Radomia, konkretnie chodzi o zawodnika Radomiaka Radom Peglowa, to jest jeden z wyróżniających się piłkarzy w zespole trenera Bruno Baltazara. Mówi się, że przed nim dwie możliwe ścieżki, albo ścieżka ekstraklasowa, albo zagraniczna. Szymon Janczyk z portalu Weszło podaje, że jest takie zainteresowanie ze strony Rakowa Częstochowa, że tutaj medelki chcą pozyskać tego zawodnika, który ma na koncie bramka, także dwie asysty, bądź też ścieżka zagraniczna, a więc Peglow może zasilić jeden z klubów M L S-u, a konkretnie D C United, to jest zespół, w którym gra Mateusz Klich i o tym możliwym ruchu, o tym potencjalnym transferze mówi przegląd sportowy. No fakty są takie, że Peglow no to jest jedna z wyróżniających się postaci, no i nie chcę powiedzieć, że bez niego Radomiak się posypie, natomiast bez wątpienia to jest kluczowa postać, no i strata takiego zawodnika w tej zimowej przerwie, bo mówi się najpewniej właśnie o tym okienku zimowym, to będzie taki mocny cios, no i zobaczymy, jak Radomiak tutaj się pozbiera, bo niewątpliwie to jest lider formacji ofensywnej, zawodnik, który w zasadzie gra wszystko i który jest bardzo ważną postacią w zespole trenera Bruno Baltazara. I teraz patrzymy na Arkadiusza Pyrkę. Ja, mówiąc szczerze, jestem fanem tego transferu, to znaczy kibicuję i trzymam kciuki, żeby to się wydarzyło, ponieważ zawsze lubię takie transfery na rynku wewnętrznym, pokazujący, że warto się wyróżniać w tych teoretycznie słabszych klubach, by załatwić sobie ciekawy transfer. Chodzi konkretnie o przenosiny Arkadiusza Pyrki z Piasta Gliwice do Legii Warszawa. Wydaje się, że ten transfer, patrząc na wszelkie możliwe historie, ma sens i takie uzasadnienie, to znaczy pomysł, w jakim gra Piast Gliwice Aleksandra Vukovicia, a więc ofensywnie grający boczny obrońca, jakim jest Arkadiusz Pyrka, powinien się przynajmniej w teorii doskonale wkomponować do Legii Warszawa i być takim naturalnym następcą, zmiennikiem albo w ogóle wygryźć ze składu Pawła Wszołka, który też gra w tej formacji z czwórką z tyłu, no i który też zdecydowanie bardziej woli atakować niż grać w defensywie. Kontrakt Arkadiusza Pyrki obowiązuje do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a więc już w styczniu może negocjować z przyszłym pracodawcą, no i jak podaje Weszło, nie ma tam specjalnie takiej chęci rozmowy z Piastem w sprawie nowej umowy, więc najpewniej już za kilka tygodni Pyrka będzie teoretycznie do wzięcia za darmo, może sobie załatwić te przenosiny do Warszawy, no i już wraz z końcem sezonu trafić na Łazienkowską, a więc no, podzielić gdzieś los między innymi Kacpra Chodyny, a więc zawodnika, który się wyróżniał też w teoretycznie średnim klubie Ekstraklasy, no i przeniósł się do Legii, gdzie gra pierwsze skrzypce. Zobaczymy, jaka przyszłość przed młodzieżowym reprezentantem Polski. I teraz zaglądamy na Dolny Śląsk, konkretnie chodzi o Miedź Legnica i dwóch zawodników, to jest przede wszystkim Iwo Kaczmarski, a także Michael Kostka. Z informacji gole kropka p l wynika, że Cracovia jest zainteresowana tą dwójką, a więc no, wydaje mi się, że chyba taki największy zespół, który zrobił największą pozytywną niespodziankę, jeżeli chodzi o sportowy wynik w tej rundzie jesiennej, szuka zbroi, no i tutaj ten trop prowadzi do Legnicy. Jeżeli chodzi o Kaczmarskiego, to on jest ledwie wypożyczony z włoskiego Empoli do Miedzi, no i tutaj też ta sprawa kontraktowa byłaby skomplikowana, ponieważ ewentualne przenosiny mogłyby się oczywiście sfinalizować dopiero w końcówce sezonu, a więc po zakończeniu rozgrywek pierwszej ligi. Natomiast jeżeli chodzi o Michaela Kostkę, to jest bardzo dynamiczny, aktywny, no i nieźle grający boczny obrońca pomocnik. Wydaje mi się, że ktoś taki teoretycznie przydałby się Cracovii, no ale z drugiej strony na prawej stronie gra tam Otar Kakabadze, no i chyba nie uśmiecha mu się grzać ławki, zwłaszcza że to jest kapitan i absolutnie fundamentalna postać. Chciałem się czegoś dowiedzieć, no i wydaje mi się, że to jest ledwie spekulacja, plotka, więc nie ma tutaj konkretnej oferty czy zapytania. Oczywiście Cracovia penetruje rynek, ponieważ to jest normalne i w zasadzie robi to każdy klub Ekstraklasy, pierwszej ligi, no i w ogóle inny, każdego innego poziomu. Natomiast jeżeli chodzi o takie zainteresowanie czy konkretną ofertę, to do tego jest naprawdę bardzo, bardzo daleko. Zacieram ręce z myślą o zimowym okienku transferowym w Ekstraklasie, ponieważ większość klubów będzie tutaj się zbroiła i szukała ciekawych opcji w kwestii walki o najwyższe cele w tej rundzie rewanżowej. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o topkę naszej ligi, jednocześnie o ekipy, które przecież walczą o utrzymanie, no bo też będą szukały swoich wzmocnień i gdzieś piłkarzy, którzy im tutaj pomogą. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o podsumowanie. Zerknijcie sobie raz jeszcze na nazwiska, więc to jest odpowiednio Steve Kapuadi łączony z Udinese czy też Torino, obecnie cały czas oczywiście zawodnik Legii Warszawa. Jest także piłkarz, który jest tutaj wymieniany w kontekście transferu do Widzewa Łódź, a więc stoper Léandro Morante. Jest też Ervin Gigović, łączony z Rakowem Częstochowa, obecnie gracz szwedzkiego drugoligowca Peglow, o którym się mówi, że może trafić albo za ocean, albo zasilić Raków Częstochowa, Arkadiusz Pyrka łączony z Legią Warszawa, czy też duet z Miedzi Legnica, a więc Iwo Kaczmarski, a także Michael Kostka, którzy są tutaj łączeni z zespołem Cracovii. Tak to wyglądało, a więc kolejny odcinek dotyczący plotek transferowych. Znów tutaj spekulowaliśmy i uprawialiśmy gdybologię, ale jednocześnie no, to jest bardzo ciekawa dyskusja, bo wydaje mi się, że wraz ze startem tego zimowego okienka transferowego tych tematów może być więcej. No i oczywiście na bieżąco będę takie filmy publikował, żeby oczywiście tutaj być na bieżąco, no i wiedzieć, co w trawie piszczy. Wielkie dzięki, że oglądaliście film do końca. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Piotr Rzepecki, zachęcam do innych formatów, do subskrypcji kanału. Wielkie dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.